Witam wszystkich bardzo serdecznie w WIF News, ja nazywam się Seth Donner. Środa 15 kwietnia odbije się w historii WWE jako początek ogromnych zmian. I nie, nie jest to do końca spowodowane tylko pandemią, która panuje obecnie na całym świecie, ale także ogólnych zmian w działaniu samej federacji. Około godziny 19:00 polskiego czasu WWE opublikowało informację o pierwszych zwolnionych osobach z federacji. Już wszyscy wiedzieli, że to jest dopiero początek. Wcześniej tego samego dnia podczas konferencji telefonicznej Vince McMahon powiedział, że WWE bardzo drastycznie zmieni płacę dla osób pracujących w biurze, jak i ogólnie uszczupli swój roster. Długo na potwierdzenie tych słów czekać nie trzeba było, ponieważ na dany moment potwierdzonych zwolnień mamy aż 31. Jednak jak wspomniałem we wstępie, to dopiero początek. Zanim przejdziemy do sedna tego materiału, mamy kilka słów od naszego dzisiejszego sponsora. Jako że ja nie chcę stracić swojej pracy, to niestety dla was czas od czasu na kanale WIF będą pojawiać się sponsorowane filmy. Football Team to świetna gra przeglądarkowa, która sprawi, że poczujesz się jak selekcjoner klubu piłkarskiego bądź trener osobisty danego piłkarza. Można śmiało powiedzieć, że jest to po prostu Football Manager wbudowany w przeglądarkę. Buduj swoją gwiazdę, trenuj, odnoś sukcesy i porażki. To wszystko i wiele więcej znajdziecie właśnie w Football Team. Dodatkowo z naszego linku dostaniecie 200 punktów energii na dodatkowe treningi i mecze swojego piłkarza. Wszystkie dodatkowe informacje znajdziecie oczywiście w opisie. Tak więc WWE, aby nie stracić poważnie na wartości podczas pandemii koronawirusa na całym świecie, wprowadza drastyczne zmiany. Wiemy, że podczas najbliższych dni dostaniemy kolejne listy zwolnionych osób, jednak dziś zajmiemy się tymi, którzy oficjalnie pożegnali się już z federacją. Każdego roku po WrestleManii dzieją się tego typu rzeczy, jednak każdy doskonale wiedział, że ten rok będzie inny. Na swojej oficjalnej stronie WWE o 19 polskiego czasu rozpoczęło publikację kolejnych nazwisk, które odchodzą z federacji. Na dany moment mamy ich 31 on-screen talent, czyli osoby, które pojawiają się w telewizji. A warto też dodać, że zwolnionych jest o wiele, o wiele więcej od kamerzystów, przez zespół produkcyjny, aż do głównego sztabu WWE. Jednak tych osób i oficjalna liczba zwolnionego personelu raczej nie będziemy nigdy posiadać. Wracając jednak do gwiazd, to największym zaskoczeniem jest zwolnienie Kurt Angle'a. Oczywiście warto zaznaczyć, że nie wszystkie osoby z tej listy zostały przysłowiowo wywalone z federacji, ponieważ zapewne kilka po prostu poprosiło o zwolnienie z umowy. Obstawiamy, że to właśnie tak było w przypadku Kurta, ponieważ nie ma powodów, dla których WWE chciałoby się pozbyć tak wielkiej legendy tego biznesu. Kolejnym zaskakującym nazwiskiem na tej liście jest sędzia Mike Chioda, który był w WWE od 1989 roku. To on sędziował pierwszy w historii Monday Night Raw i robił to aż dotychczas. Ciężko znaleźć powód zwolnienia, więc prawdopodobnie po prostu sam chciał rozstać się z federacją.
Generalny menadżer 205 Live i uczestnik turnieju o tytuł Cruiserweight Drake Maverick też znalazł się na tej liście. Dodał on bardzo emocjonujące wideo na swoje social media i wygląda na to, że był on jedną z tych naprawdę zwolnionych osób. Rusev Day w WWE oficjalnie można uznać za skończony, ponieważ po dłuższym czasie nieobecności i hypowania odejścia z federacji WWE wreszcie postanowiło zwolnić Ruseva. A skoro o Rusevie mowa, to i jego były tag team partner znalazł się na tej liście, czyli Aiden English. Po WrestleMania i świetnym Boneyard meczu pomiędzy Undertakerem a AJ Stylesem zaskoczeniem były nazwiska Karla Andersona i Luke'a Gallosa na tej liście. Wygląda na to, że jest to koniec DOC w WWE i miejmy nadzieję, że ta dwójka ponownie zawita do New Japan Pro Wrestling. Po dłuższej podbudowie z tajemniczą klatką i ujawnieniem, że w środku znajduje się po prostu pająk, ratunku dla Erika Rowana nie było. Znalazł się on na liście zwolnionych osób, co jednak nie powinno kompletnie nikogo dziwić. Były mistrz Impact i jeden z najlepszych heeli NXT EC3 pożegnał się z federacją po bardzo długim czasie i kompletnie zniszczonym okresie w głównym rosterze. Tutaj droga do ponownej dominacji w Impact stoi otworem. Dywizja Tag Team została ponownie uszkodzona, ponieważ WWE zwolniło Curta Hawkinsa i Zacka Rydera. Na temat akurat Zacka napisał sam Cody Rhodes, który podkreślił, jak świetnie zbudowaną postacią był były mistrz interkontynentalny Zack Ryder. Po wielu kontrowersjach zwolniony został też także były mistrz Cruiserweight Lio Rush. Ostatnio otwarcie pisał na swoich social mediach o niezadowoleniu ze swojej pozycji w federacji, więc i poleciał. Były członek Nexus i Tag Team Champion Heath Slater pożegnał się z federacją i miejmy nadzieję, że poradzi sobie po zwolnieniu, ponieważ pamiętajmy, on nadal ma dzieci. Kobieca dywizja też nie została pominięta, ponieważ WWE zwolniło Sarah Logan. Można było myśleć, że po powrocie i małej przebudowie postaci coś zadziała, jednak jak widać dla tej federacji było to za mało. Kolejną zwolnioną kobietą jest Ruby Riott i jest to wielka szkoda, ponieważ mogło się wydawać, że tak samo jak Sara po powrocie może osiągnąć coś więcej. Pierwsze i prawdziwe małżeństwo WWE też nie zostało oszczędzone. Mike i Maria Kanellis zostali zwolnieni z federacji, jednak to nie powinno nikogo dziwić. Sami ostatnio prosili o zwolnienie z kontraktu, więc najwyraźniej mają dla siebie po prostu inne plany. Były członek Sanity i świetna postać z TNA Eric Young również pożegnał się z tą federacją. Jego postać została kompletnie zakopana w głównym rosterze po przejściu całej stajni z NXT. Jedna z najbardziej rozrywkowych <clears throat> osób na Raw także nie została oszczędzona, ponieważ WWE zwolniło także No Way Jose. Kolejnym tag teamem, który stracił kontrakty, są Epico i Primo. O nich nie było słychać kompletnie w ostatnim czasie i nawet jakby i było, to niestety ich postacie kompletnie nikogo nie obchodziły. Na dany moment na tym kończy się lista osób z TV, jednak z zaplecza są jeszcze gorsze informacje. Takie osoby jak Finlay, Hurricane, Scott Armstrong, Billy Kidman czy Pat Buck również zostali zwolnieni z federacji WWE. Warto ponownie przypomnieć, że nie znamy Listy i wygląda na to, że zaplecze ucierpi bardziej niż główne gwiazdy samej federacji. Praktycznie zwolniony został cały zespół do pisania storyline'ów, więc też będzie ciekawie, a i główni producenci też nie zostali oszczędzeni. Przykładem może być wspomniany wcześniej Finlay, który był głównym producentem kobiecej dywizji od wielu lat. Również trzeba zauważyć, że większość tych gwiazd to osoby z Raw i jest ku temu pewien powód. WWE nie zwolni zawodników przed najbliższą tygodniówką. Raw w tym tygodniu się odbyło, więc i poleciało kilka osób. Za nami dzisiejsze NXT, więc i dziś bądź jutro dowiemy się o zwolnieniach z żółtego brandu. W sobotę jednak powinniśmy dostać prawdopodobną listę zwolnionych osób ze SmackDown, więc pod sam koniec tygodnia będziemy mieć całkowitą listę strat. Wrestling Inc. zaznaczył w swoim raporcie, że pracę w WWE może stracić kilkaset osób. Oczywiście wliczając zaplecze w to. Jeśli się to sprawdzi, to będzie to najgorszy tydzień pod względem zwolnień w historii WWE. Sytuacja cały czas się rozwija i non-stop dostajemy jakieś nowe nazwiska. Oczywiście jak pojawi się kolejna lista, to poinformujemy Was o tym. Dodatkowo w niedzielę o godzinie 20:00 odbędzie się transmisja na żywo, gdzie podsumujemy sobie absolutnie wszystkie zwolnienia. No i słuchajcie, na sam koniec chcę dodać. Nieważne, czy lubiliście ich postać, czy nie. Sporo osób właśnie straciło pracę i należy przede wszystkim im współczuć. Bądźmy ludźmi. A wy, za kim najbardziej będziecie tęsknić z całej listy zwolnionych? Dajcie nam znać w komentarzach. Dodatkowo zapraszamy na nasze social media, takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata profesjonalnego wrestlingu. No i dołączcie też do naszej grupy dyskusyjnej na Facebooku, gdzie możecie rozmawiać z tysiącami innych osób. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.